Nie!
O!
Daj mi go!
Musisz mu pomóc!
Dobra.
O! Fajnie.
Dobra, znowu biegnę.
Jakoś to przejdziemy.
Jest super.
<laughs> Jakoś tak. Dobra, mam go gdzieś. Nie!
O!
O, dobra, to mam to nacisnąć chyba ten.
Dobra. To naciskaj.
Boomer jak...
What the fuck? A czemu tak czerwono się to zrobiło?
Było i...
I co teraz? What the fuck?
Chyba zaraz wybuchnie, uciekaj.
O! O!
Kurde.
Do widzenia! O kurde! <laughs>
<laughs> Lol.
Jaki? Do widzenia.
Tylko się nie da przejść.
Uciekajcie.
O, tank jeden zginął. Spoko.
A!
Uwaga. Tak, i przeżyłaś.
What the, what the, what the, no, no.
<laughs> Przeżyłaś.
Tak, przeżyłam.
To tanki.
Skaczemy do B czy do A?
Obojętnie.
Do A.
Gdzie
Boż.
Nic nie widać na dobra.
Mówiłem.
ty jesteś?
No już.
3, 4, 2.
Aha, do tego czarnego? Dobra.
Guzik. I powodzenia.
Powodzenia.
O kurde.
Ale guzik nikt nie naciska.
A gdzie my mamy skoczyć?
No właśnie, guzika nie nacisnęliście.
Ja już umarłam. Szczerze.
Naciśnij E.
E naciśnij.
Bye.
Czekaj, gdzie ten guzik?
<laughs>
No!
<laughs>
Lol.
Idziemy jeszcze raz.
No ale jak to możliwe? O, kibel!
Aha, dobrze jest.
Gdzie jaki biber? Gdzie biber? Co gdzie? Kurde, atakować go, zabijać, wszystko.
Jest kiber. <laughs>
O, biber, cześć biber.
O kurde.
What the fuck?
Taki Matrix. Du, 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 du.
<laughs> Przeciśnij się. Dobra.
Nie wiem, jak tam przejść.
O,
Przeciskam się, przeciskam się, przeciskam się, przeciskam się, przeciskam się.
Uwaga, to rani.
No przeciskaj się!
o kurde, jak to trzeba.
What the fuck?
LOL.
Nie.
Gdzie jestem? Gdzie jestem?
Co to jest?
Gdzie jestem?
Jak ja się tu znalazłem?
Uwaga, tam pipe bomba jest.
A! O, nie straciłam ani życia nawet.
LOL. Co się stało?
Nie wiem. <laughs>
Jak ja się tu znalazłem?
Tak.
Wow!
O Boże!
O, jest coś.
Co to ma? What the fuck?
Gdzie wy jesteście?
Wow!
No, no.
Dawaj! Chodź!
Wow, gdzie jestem?
Gdzie wy
Ej.
Woo!
jesteście? Halo?
<laughs>
Co?
Gubiłem się.
No tam biegnij, tam, tam.
Aha, widzę, widzę.
Ej, którędy mam iść?
Wow.
Ej, chodźcie.
Tedłem.
Ciekawe. <laughs>
<laughs>
Ej, chodźcie tu.
Idę.
Tu, gdzie ja jestem.
A gdzie ty jesteś?
Bo tu mam stołki.
Nie wiem, dobra.
Nie, to
Ja, zacięło się! Kurde. A!
Chodź, chodź, gdzie jesteś?
Halo. I którędy?
Gdzie?
Jała. <laughs> Nie wiem.
Chodź, którędy?
What the fuck? A!
Ja z telewizją idziemy w prawo. Ja z telewizją idziemy w prawo.
Taki fotelik.
What the fuck?
Lol.
Gdzie ja jestem?
Ja idę tu. Dobra, idziemy.
What the fuck? Gdzie ja jestem?
Jezu, ile witch!
A!
Lol, ja jestem w czarnym pomieszczeniu, gdzie się ściany ruszają.
Ja jestem w fotelu, o! Przeżywam.
Nie! Ja się palę.
Sporo.
Dobra.
Dobra.
Odwrócę.
Sporo, sporo.
What?
Ile to było witch? 6?
Otworzyło.
What the?
O, się.
What the fuck?
Ty coś zaczyna.
Jak jasno.
Jest.
Ja pierdzielę, to mi przypomina, kurde, Mirror's Edge. Okay.
Ile zombie.
Kurde. Nawet patrzę, jak ty to grasz.
Dobra, jestem przy tym guziku. O, zombie.
Ciśnij go.
No.
Czekaj chwilę, niech te zombie tam znikną.
No nie, nie, nie.
Ich będzie więcej.
A ja na chwilę muszę wyjść.
Naciśnij guzika.
Dobra, wciskam.
Ja muszę na chwilę wyjść, bo mi się zacięło.
Wow! Lecę.
Ja na chwilę wyjdę.
Dobra. No to super, zostałam sama. Cześć, Francis!
A to możecie wrócić do poczekalni? Ojej. Dobra, już jestem. Coś mi się zacięło i...
Okej. Dobra, idę. What the... O, to skąd ty tu się wzięłaś?
Boomer.
Nie no, ta gra jest jakaś...
Nie mam pojęcia, jak...
Ta mapa jest jakaś dziwna.
Jest.
Wow.
Co ty tyle zombiaków robi tam?
Nie wiem.
No! O, jestem, żyję. O, kurde.
To nie tyle dobrze, że...
Słyszę helikopter.
Ja też. O!
Nasz helikopter właśnie wleciał.
Okej.
Jej! Już do ciebie idę helikopterem.
O.
Z helikoptera dwa tanki wyłażą.
Nie? Nie! What? O, no nie! No nie!
Nie ma. Koniec.
Pieprzony smoker! Smoker tam jest. Oj.
No i po
Coś dupsko.
Dobra.
Jak to robi przejść?
Ja tu poczekam.
Ja to przeszłem.
O, dziękuję.
Ło!
Dziękuję.
Zamknęło się drzwi.
Drzwi się zamknęły.
Ty tam, on jest już.
What?
No biegnijcie przed siebie, już, bo to już jest otwarte.
A, dobra. Whee! Whee!
Aha.
Biegiem.
<laughs> To jest super. <laughs> Nie no, żeby coś takiego wymyślić, to
Uj.
Ale fajne.
naprawdę trzeba mieć trochę nienormalnie w głowie. Dobra, to ja idę do Witch.
Nie czekaj! A, dobra, ja idę tędy.
Ej, czemu ja tutaj stałam? Dobra, spoko.
Gincie.
To jest nawet łatwe.
Nie!
<laughs>
To jest nie fair. Za dużo ich było.
To jest łatwe.
Dobra, nie... O! Zacznij witch. Spoko.
Obrzygali mnie.
Uuu. A ty coś widzisz?
Jest.
Dobra, mogę mnie zadzierać.
Tylko ja żyję?
Pójść.
A. <laughs>
<laughs>
Jak się złapię. <laughs> Najlepiej mówię, najlepiej sobie pójść. Były tutaj 4 albo 4 albo 2.
What the fuck? O!
Kinia.
Czekaj. Bo mi się antywirus włączył.
Jest no ale zajebista.
Trzymać.